Lengyelországon kívül, akiért harcba szállnék. Ezek a szavak magukért beszélnek. Köszönjük, nem felejtjük el, éljen a magyar-lengyel barátság, éljen a szabad Magyarország, éljen a szabad Lengyelország, éljen a nagy magyar nemzet. Köszönöm.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Jako pierwszy rządzący odprawa Csaba Hende, Minister Obrony Narodowej Węgier.
Dzisiaj odsłanialiśmy pomnik poświęcony przyjaźni, poświęcony pomocy, jaką Węgrzy udzielili odradzającej się Polsce po stu dwudziestu trzech latach niewoli w dwudziestym roku, w sytuacji, kiedy wiele państw, wiele narodów taką pomoc deklarowało, a tylko Węgry z tej obietnicy się wywiązały. Węgry, które miały już sto trzydzieści trzy dni doświadczenia i wiedziały, co znaczy władza bolszewików, co znaczy terror czerwony, i myślę, że tym chętniej tej pomocy Polsce udzielili. Byli również przygotowani na to, ażeby wysłać trzydziestotysięczny kontyngent do Polski, jednak Benesz nie wyraził zgody na to, ażeby przez jego kraj te wojska przeszły i pomogły Polsce, ale broń, amunicja, sprzęt wojskowy do Polski dotarły i myślę, że były znaczną pomocą, że bez tej pomocy wojska polskie nie zdołałyby zatrzymać Armii Czerwonej, uratować Polski, a tym samym uratować Europy.
Barátaim, méltónak kell lennünk őseink tapasztalatához, amit örökségként hagytak ránk,
Przyjaciele, bądźmy wierni doświadczeń naszych poprzedników, którzy, zosta- którzy zostawili nam to w testamencie.
és amit nekünk is tovább kell adnunk unokáinknak.
I co my także musimy przekazać dalej naszym wnukom.
Nincs elveszve sem Lengyelország, sem Magyarország,
Ani Polska, ani Węgry jeszcze nie zginęły,
amíg ez a barátság megmarad.
dopóki ta przyjaźń żyje w nas.
Nincs elveszve se a lengyel, se a magyar nemzet, amíg él a másik.
Ani, ani naród polski, ani naród węgierski nie zginą, póki żyje drugi.
Isten segítsen bennünket!
Niech tak.
Też proszę pamiętać, że to była inicjatywa obywatelska. Mówimy o, o to, że nie możemy niczego oczekiwać od, od, od władz zawsze. My sami musimy się jakby dowodzić do, do pewnych spraw. I okazało się, że to była taka ważna sprawa, że właśnie to koło Liberatis, mieszkańcy Skierniewic e, zaczęli e, no jakby dobudować tego wszystkiego, żeby właśnie ten pomnik powstał i dzisiaj mieliśmy owoce. A to, że nasz minister obrony pojawił się tutaj i osłonił z węgierskiej strony ten pomnik, oznacza, oznacza to, że po pierwsze wysoko doceniamy te wysiłki i starania mieszkańców Skierniewic, a po drugie my te, tak samo uważamy jak Polacy, że żyje przyjaźń polsko-węgierska, nad którą musimy codziennie się opiekować.